Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i postanowiłem dzisiaj odpowiedzieć Wam na pytania, które gdzieś tam się pojawiają. Jak ten Piotrek robi ten chleb? No to więc przygotowałem Wam dzisiaj taką niespodziankę. Więc tak, żeby pieczywo nam się udało, to musimy mieć zakwas. Ja mam taki zakwas z każdego ciasta, od, odlewam sobie do słoiczka, później wkładam go do piekarnika razem z ciastem na niskiej temperaturze do trzydziestu siedmiu stopni, przytrzymuję go parę godzin i później po wyjęciu odkładam go do lodówki. I teraz ten zakwas wlewam do takiej oto miski, ponieważ będzie y, to pieczywo y, wykonane z, kilogram, z kilograma y, mąki, więc dlatego ono jest takie dość głębokie. Dodaję do tego litr wody. Wlewam to wszystko tutaj do tego. Przekażę sobie słoik myję. Mhm. Więc jeżeli już zakwas mam rozrobiony w wodzie, yy, wcześniej yy, miałem niewielką ilość wody ciepłej, ponieważ musiałem yy, dzięki niej rozpuścić sól grubą. Ja bym proponował sól himalajską, no ale z tego względu, że ona ma dość grube ziarenka, to musiałem ją wcześniej rozpuścić, żeby gdzieś tam ona się później między zębami nie sprawiała nam dyskomfortu. Dodaję do tego mąkę. Bez obawy wsypuję całą paczkę. Mhm. I teraz wkładam rękę śmiało do mąki z wodą. Gnieciemy, aż powstanie, ta, aż powstanie taka y, konsystencja taka dość błot, błotnista. Hmm.
Dodam do tego łyżkę prawdziwego miodu, taką wielką. Dolejemy do tego oliwę z oliwek. Dwie łyżki nam wystarczy. Wkładamy dłoń i robimy to samo. Pokażę teraz, jak ciasto wygląda. Ono ma taką o, fajną czapkę. Można się pobawić, szczególnie dzieci. Jak macie, to z pewnością pomogłyby Wam. I teraz tak, jeżeli chcemy wykorzystać zakwas do następnego pieczenia, a inaczej nam nie wyjdzie, to musimy sobie z tego ciasta odłożyć do takiego słoika, powiedzmy litrowego. Tak, ja sobie muszę zrobić to łyżką. O, nabiorę sobie w taki sposób i odłożę to ciasto, tak jak wspominałem, do piekarnika. Zauważmy, że jest to gołe ciasto, czyli pieczywo bez żadnych dodatków, bo za chwilkę dodamy do naszego ciasta nasiona różne i byśmy nie pomylili kolejności, by zakwas nie był odłożony z nasionami, ponieważ możemy mieć później ochotę na przykład dodać inne nasiona niż w tym momencie. Ale, ale jeżeli byśmy odłożyli sobie zakwas z nasionami, to w sumie nic by się takiego nie stało. O, mamy pół słoika odłożone, ja to później sobie poprzecieram. I teraz tak, siemię lniane. Wcześniej sobie je skruszyłem wałkiem na desce, ponieważ nie, ponieważ nie mam odpowiedniego takiego sprzętu do Do e, rozgniecienia tych ziarenek. Mam dynię i słonecznik i też zrobiłem to samo co z siemieniem lnianym. Wsypuję to do tego ciasta. Mam też pestki awokado zmielone, takie na mąkę warto jest dodać. Prawdopodobnie one mają więcej składników odżywczych niż sam owoc. Można też dodać jeszcze dodatkowo jakieś inne nasionka. Ja dodaję tutaj, mam, jak widzimy w butelce jakieś tam już ziarenka. Dowoli, jakie nam tylko wpadną do głowy, możemy sobie wsypać. I to wszystko mieszamy. I w zależności od tego, jakie to ciasto będzie gęste, możemy dolać jeszcze troszeczkę wody, żeby to nie było ono takie suche. Zauważyłem, że ja akurat nie będę miał potrzeby dolania wody. To jest fajna taka czapka, tak to nazwijmy, po to, żeby to się spodobało i dzieciom, żeby wam po prostu pomagały. Aha. Bardzo szybko się to przyrządza. No, mamy takie. Jednak doleję jeszcze troszeczkę wody, nie za wiele. Mhm.
Ok. Teraz przeleję to ciasto w foremkę przygotowaną. Zakwas, który odłożyłem, będzie można wykorzystać za trzy dni najwcześniej. No, no najpóźniej to tak powiedzmy do tygodnia. Żeby nam się po prostu nie zepsuł. Brytfanka jest zapełniona tak trzy czwarte brytfanki, ponieważ to ciasto nam urośnie. Ono nam troszeczkę tak wyskoczy z tej brytfanki. Yy, dlatego yy, ważne jest, żeby nie za dużo było tego ciasta, albo nie za mała foremka. No. I teraz, żeby ten chlebek był z zewnątrz śliczny, warto jest yy, powiedzmy oliwę z oliwek yy, wykorzystać do wygładzenia go z, z zewnątrz. Chlebek, jeżeli będzie już wygładzony, możemy go y, posypać ziarenkami, y, jakimi będziemy sobie tylko tutaj chcieli. Można mak wykorzystać, można te nasiona, które dawaliśmy na, y, do ciasta. To w zależności od gustu. Ja na przykład yy, wykorzystam do tego yy, powiedzmy ziarenka, które mam odłożone w butelce.
Nie za wiele. O właśnie. I odkładam do piekarnika. Przypominam, temperatura trzydzieści siedem stopni. Trzymamy pięć sześć godzin. Gdy ono nam wyrośnie, to wtedy podkręcamy piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni i trzymamy przez godzinę. Po czym wyjmujemy na kratkę, żeby on po prostu szybko ostygł, oczywiście po wyjęciu z brytwanki. No i myślę, że po około dwóch godzinach, gdy nam ostygnie, mamy chlebek gotowy do jedzenia. Oby nie wcześniej, bo po przekrojeniu go y, będzie po prostu taka, y, taka, ten chleb się będzie zachowywał jak plastelina, będzie się kleił do noża, dlatego lepiej jest odczekać. Y, więc ciekawość, mam nadzieję, że została zaspokojona. Dziękuję serdecznie. Tak więc chlebek z dniem środy, środy popielcowej będzie z własnej roboty. Smacznego.